Cześć, e, tutaj Martyna. E, dzisiaj wpadam na, e, wpadam, dzisiaj wpadłam na pomysł e, nagrania filmiku na temat e, stosowania yerby e, wraz z ziołami e, innymi. I podam tutaj kilka pomysłów, kilka przykładów stosowania właśnie yerby pod tym kątem, jako takiej właśnie przewodniczki e, roślinnej, przewodniczki do komunikacji z innymi roślinami. No i tak, generalnie to, co ja na przykład proponuję tuż, też tutaj na kanale Yerbini, to, co się spotyka z takim sporym zainteresowaniem, bo widzę, że komentujecie też te filmy, przynajmniej niektóre, i, i, i interesuje Was w ogóle te zioła, które ja sobie dodaję do yerby. I jakby ja nie zawsze o tym wspominam, ale ja dużo eksperymentuję. Ja robię to od strony takiej alchemicznej. To nie zawsze jest pod kątem leczniczym, że ja coś chcę wyleczyć, nie? To jest takie inne spojrzenie trochę na rośliny i, i jeszcze zawsze warto o tym pamiętać. No ale właśnie gdybyśmy chcieli, gdybyście chcieli po, porozmawiać z roślinami w ten sposób, albo, yy, albo właśnie na odwrót, bardziej leczniczo podziałać, yy, to ja Wam podam tutaj teraz te sposoby i z jednej, i z drugiej strony, jak ta yerba nam w tym pomoże. No nie? No to zacznijmy. Więc tak, najbardziej podstawowy sposób picia yerby to należałoby powiedzieć, że jest to sposób tradycyjny. Tradycyjny sposób polega na tym, że yerba mate jest pita z ziołami. I tradycyjny sposób to jest dla mnie sposób paragwajski przede wszystkim, czyli pochodzący z tradycji rdzennej Indian Guaranich. Oni nadal jakby w Paragwaju mm, stosowane są zioła, wyciągi ziołowe świeży, ze świeżych ziół do przygotowania yerby. I normalnie po prostu można sobie zakupić mieszankę ziołową pod danym kątem, e, wyciąg już przygotowany, który zakupić u zielarki po prostu na straganiku, który zostaje przelany do Twojego termosu i jest to jeszcze na zimno, bo jakby tam jest bardzo gorąco i wszyscy piją terere, czyli yerbę zalewaną zimną wodą. No i po prostu taka yerba zalana wyciągiem ziołowym, który te zioła długo tam stoją w tej wodzie, one się tam przegryzają, bo wyciąg ziołowy, czyli kiedy je na zimno zalewamy, on musi dłużej stać, żeby te zioła dużo, wyciąg- dużo oddały tej wodzie, nie? Więc to jest taki sposób tradycyjny, czyli zalanie yerby ziołami, wodą z ziół, po prostu naparem ziołowym, wyciągiem ziołowym lub odwarem ziołowym. Tradycyjnie przede wszystkim jest to głównie właśnie wyciąg ziołowy, czyli zioła przy, długo namaczane w zimnej wodzie i ta woda zimna po prostu y, używana do zalewania yerby, czyli już w tej wodzie mamy tą esencję leczniczą, którą jeszcze podbijamy sobie działaniem yerby, czyli te zioła, które oddały swoją, swoje związki czynne do zimnej wody, Są, pod, są szybciej wprowadzane do naszego krwioobiegu dzięki yerbie, która wspomaga krążenie krwi i tak dalej, i tak dalej. I tutaj właśnie ten proces jest taki wzmocniony. Um, I to jest taki podstawowy sposób. Możemy go wykorzystać na ciepło, czyli zrobić sobie w czajniczku napar ziół, zaparzyć powiedzmy, nie wiem, miętę i pokrzywę. Zaparzyć w czajniczku długo, żeby ten napar był mocny. No i woda wtedy już zdąży przestygnąć i taką właśnie wodą w sam raz, tam siedemdziesiąt pięć stopni, zalać sobie susz yerbowy. I wtedy mamy podobną sytuację. Podobnie możemy zrobić z odwarem e, jakichś takich silniejszych ziół, czy na przykład wrzucić sobie do termosu jakieś ziółka. Ja dosyć często robiłam tak z rooibosem, na przykład w zimę, czyli mam termos, wsypuję do niego rooibosa, zalewam gorącą wodą, wrzątkiem, rooibosa zalewamy wrzątkiem, parzymy, e, po prostu trzymamy w tym termosie. Kiedy już nadchodzi czas na yerbę, no to z tego termosu sobie po prostu zalewamy ją i też wtedy jakby ten, te ziółka sobie długo tam są, prawda, w tym, w tym naszym termosiku. I to są takie sposoby, kiedy my zalewamy wodą, która już ma w sobie te związki czynne, substancje lecznicze z ziół. I wtedy one do yerby są dodawane po prostu. To nie jest wszystko oczywiście, bo um, tych sposobów jest znacznie więcej. Obecnie na naszym rynku yerbowym, nie tylko naszym, spotykane są yerby już zmieszane z ziołami. Czyli mamy suszoną yerbę po prostu jako roślinę i suszone zioła, które się łączy i robi się z nich mieszankę. Tak jak mamy mieszanki lecznicze, mieszanki herbaciane, po prostu one są połączone. No i tutaj jest taki sposób. Tutaj jest taka też kwestia, że nie zawsze jest to robione pod kątem leczniczym. Tutaj już mamy więcej tych też smakowych walorów, bo tutaj już możemy dodać, prawda? Miętę, która nam podbije aromat właśnie taki orzeźwiający, czy coś słodkiego, jakiś owoc na przykład, czy, czy morwę, która nam doda jakieś tam słodyczy, czy stewię, która nam doda słodyczy naparowi. A dlaczego mówię, że to nie zawsze ma taki potencjał leczniczy? Choć też nie mówię, że nie ma zupełnie, ale ma mniejszy, bo powiedzmy, pokrzywę musimy zalać wrzątkiem, że, albo podgotować, żeby ona nam oddała tę swoją moc, związki czynne, żeby się otworzyła, ale kiedy zalewamy yerbę wodą, która ma tam te osiemdziesiąt stopni, no to jednak wiadomo, że ta pokrzywa nie, we, nie, nie będzie w takim swoim e, studium największej działalności, nie? E, zatem, zatem tutaj warto pamiętać, że kiedy kupujecie taką mieszankę z, je, z ziołami, no to e, jeśli chcielibyście, żeby to faktycznie działało też tak leczniczo, no to tu już by trzeba samemu sobie zrobić ten wyciąg ziołowy. A, a jednak te, te zioła w yerbie też będą działać, nie będą działać aż tak silnie, będą działać jako taki właśnie ta yerba z nimi, Podkręci ich działanie, bo saponiny zawarte w yerbie wzmacniają działanie innych ziół, więc jakby to będzie gdzieś tam sobie szło, ładnie synergia ziołowa i tak dalej. Ale często jest to też typowo smakowa rzecz, albo taka bardziej jednorazowa, że na przykład mamy jakąś tam mieszankę ziół w yerbie i ona nam wpłynie na trawienie. I ona naprawdę wpływa na trawienie, prawda? Ale na przykład, o, albo taki bardzo dobry przykład z katuabą, która się bardzo często mm, dodaje się ją do yerby, no to wiecie, że korę trzeba gotować, żeby ona dała swoją moc, albo żeńszeń. To są zioła, które trzeba gotować. To są twarde części roślin i kiedy mamy je po prostu patyczki, katuaby w yerbie, no to wiadomo, że one nie zadziałają w pełni swojej mocy, tak? No, więc mamy te walory takie smakowo i takie troszkę lecznicze. I tu jest też taki aspekt, że niektóre zioła mają taką swoją fajną cechę, że można je zalewać kilka razy, tak jak yerbę, na przykład czystek. Więc czystek dodany do yerby będzie fantastycznie łącznie z nią wzmacniał swoje działanie. Kilka razy go zalejemy, wyciągniemy z niego wszystko, oczyścimy fantastycznie organizm, bo i yerba i czystek oczyszczają. Tak więc to jest połączenie już naprawdę na wagę złota. Albo herbaty. Herbaty, które zalewamy chłodniejszą wodą, na przykład zielona, ulung. Słuchajcie, jakie to jest wspaniałe w ogóle w lato, na przykład jak nie, nie pijecie terere, żeby jeszcze bardziej orzeźwić się yerbą, dodać do niej zieloną herbatę, zalewamy osiemdziesiątką, osiemdziesiąt stopni wodą i mamy naprawdę super, o super smaku napar. E, tak, tak, także jakby są też takie zioła, czy też rośliny, które zalewamy chłodniejszą wodą i one wtedy super z yerbą też się połączą i będą działały dobrze. E, I tu jeszcze taki przykład z guayusą na przykład, e, bo też różnie jest, ja mam tutaj właśnie yerbę z guayusą, a też różnie jest, prawda, z przy, przyrządzaniem guayusy, bo niektórzy sobie gotują, niektórzy zaparzają, niektórzy właśnie te osiemdziesiąt stopni i ona też jakby, i też kilka razy można ją zalewać, więc ona z tą yerbą sobie tu mocno się wzmacnia. I ja to czuję, nie? Bo to jest też kolejna kwestia, kiedy my już wchodzimy, bo tak najpierw powiedziałam o tych bardziej typowo leczniczych, prawda, funkcjach e, dodatków ziołowych do yerby, um, a teraz już wchodzimy bardziej w, taki, w taką komunikację z roślinami. I właśnie y, to jest coś, co ja robię, czyli um, zioła, które mają nas leczyć, one zadziałają bardzo całościowo i my często nie zauważymy tego. Um, a zioła, z którymi my się chcemy skomunikować, które pijemy w jakimś konkretnym celu, my odczujemy ich działanie, my odczujemy je gdzieś w swojej świadomości, w umyśle. I na przykład ta, taka, taka jest ta mieszanka, którą ja tutaj mam, z, gu, z guayusą właśnie. Czy taka będzie mieszanka, którą ja sobie zrobię sama, Dodam do yerby po prostu roślinkę, wybiorę sobie i powiedzmy dla przykładu wybiorę sobie pokrzywę. Tak za mną chodzi ta pokrzywa, jest na nią teraz sezon, więc może nie bez przyczyny. Chodzi za mną ta pokrzywa i ja chcę ją po prostu z tą yerbą zmieszać, więc sobie tam ją w moździerzu powiedzmy rozgniotę, bo powiedzmy, że zrobię to ze świeżej pokrzywy, ale można by i z suszonej. Rozgniotę ją sobie, dodam do suszu yerbowego. Nie będę robiła wyciągu, wywaru, żeby zalewać tą wodą. Ja chcę, żeby to było razem z tym suszem. I sobie to piję. I jak nieraz już mówiłam, yerba, yerba to jest ziele, które pomaga nam się skomunikować. I jakby w tym moim postrzeganiu właśnie roślin, yerba poprzez te takie podnoszenie troszkę, wzmacnianie działania ziół i współpracę z nimi, ona pozwala nam lepiej poznać działanie jakiegoś ziela. I dlatego ja tutaj na kanale właśnie tak robię, czyli sprawdzam sobie działanie na przykład co tam lotosu z yerbą. I wiadomo, że nie jest to jakaś super, super pełnia działania lotosu, ale jakby ja otwieram się na ten <laughs> potencjał yerby, podniesienia właściwości lotosu poprzez yerbę, czyli jakby porozmawiania z tym lotosem poprzez yerba mate, no to ja to odczuję. I jest jeszcze taka sprawa, bo możecie się zastanawiać, skąd to się w ogóle bierze i jak to odczuć i wy też byście chcieli tak, prawda? Um, chcecie się porozumieć z jakąś roślinką. No to właśnie tu już wchodzimy w tą kwestię takich alchemicznych rzeczy. Czyli jakby nie, nie chodzi Wam o to, że chcecie się leczyć tą pokrzywą, bo na przykład nic Wam nie dolega, tylko jakby interesuje Was to ziele, lubicie jego smak, e, lubicie jego wygląd, jego zieleń, <laughs> czy na przykład jakichś kwiatów fantastycznych, to Was przyciąga. Chcecie się z tym komunikować bardziej. Pijecie sobie to codziennie, nie wiem, robicie sobie jakieś tam napary, wyciągi, kąpiecie się w tym, ale na przykład, o, na przykład, nie wiem, kąpiecie się w kwiatach lawendy i tak kochacie tę lawendę, żebyście chcieli się bardziej z nią połączyć. A dodać ją sobie do yerby, dodać ją sobie do yerby. Niech ta yerba pita kilka razy, zalewana kilka razy, wyciąga te ziele, wyciąga je dla nas. Jakby naprawdę czasami takie posiedzenie sobie z matero, z yerbą, z jakimś tam ziołem, pozwala nam jakby, pozwala wyrazić więcej niż tysiące słów. A więc jakby ten aspekt yerby jako przewodniczki możemy zastosować w przypadku roślin. I to, co ja robię, działa też tak, że ja naprawdę dosyć silnie odczuwam działanie różnych rzeczy, różnych roślin, bo jakby takie jest moje założenie pracy z roślinami. Więc to nie jest tak, że każdy mógłby odczuć tak samo, nie wiem, działanie gotu coli i yerby, bo może dużo zależeć od rodzaju, nie wiem, tego zioła, którego dodajemy, skąd my go mamy, jak go pozyskaliśmy, w jakiej formie dodaliśmy, czy to było sproszkowane, czy to było w całości, bo też najlepiej właśnie takie bardzo rozdrobnione zioła dodawać do yerby, bo wtedy one super, no, nam się z tą wodą połączą, nie? Takie w całości, no to już, już może być gorzej.
A więc tak by pylasto działamy. No, w yerbie pył to cenna sprawa. No i tak jakby, na, ja też jakby jestem otwarta na ten aspekt ziół. Ja, ja, ja nie piję tych mieszanek po to, żeby się leczyć na przykład, tak? Tylko mam podejście alchemiczne do tego. Mam podejście bardziej takie szerokie, bo um, i to jest też rzecz, o której ja napiszę na stronie Yerbini niedługo i podlinkuję to na dole, e, właśnie na temat tych takich kroków roślinnego dao, roślinnej drogi, bo jakby jest wiedza ziołowa i jest leczenie ziołami. Możemy zaprzęgnąć te dwa aspekty do na przykład uleczenia kogoś przy użyciu ziół. Ale załóżmy, że ale to jakby zawsze musimy, zawsze musimy dać sobie krok, krok wstecz, spojrzeć w ogóle, czego ja oczekuję od roślin, bo wyjść z takiego myślenia, że rośliny nam dają, że rośliny mo- możemy się leczyć roślinami. Przecież nie tylko. Przecież to nie jest ich najważniejsza cecha, prawda? Yy, Wychodzimy zawsze z tego założenia, że coś jest w nas do naprawienia. No nie? A może właśnie jakby, nie wiem, mamy ochotę na jakąś roślinę z zupełnie innego powodu. I to nie chodzi o leczenie nas, tylko na przykład, nie wiem, yy, pomoc w kreacji, pomoc w, w otwarciu się, takie bardziej subtelne aspekty naszego życia i doświadczenia. Tak więc ja Wam podlinkuję ten post. Niedługo to wszystko spiszę i to będzie na pewno takie bardziej uzupełniające właśnie, jakie jest to podejście moje do roślin i, i skąd to wynika. I druga sprawa na temat działania ziół. Jeśli łączę, łączę się z jakąś rośliną i to nie tylko ma kwestię leczniczą, tylko właśnie taką alchemiczną, to jest pewna intencja w tym. Jest pewne coś, co ja chcę zobaczyć albo na co chcę się otworzyć, więc ja też muszę czasami z czegoś zrezygnować. Czyli na przykład ja mocno odbieram zioła, bo moja dieta jest oparta praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach na owocach lub surowych jakichś tam warzywach. Różnie jest, to, to się tam przeplata, zmienia, ale no generalnie jakby te odczuwanie jest, jest ten przepływ cały czas taki otwarty i naprawdę jestem w stanie niuanse wyczuć. I kiedy na przykład e, prowadzę sobie taką praktykę komunikacji z jakąś rośliną, czyli piję ją codziennie rano, na czczo, e, e, no to e, wchodzę wtedy w głęboki kontakt z nią i czasami są to dwie rośliny, ale przy trzech na przykład to już, już uważam, że już wtedy bardziej działalibyśmy leczniczo, bo mieszanki lecznicze to muszą być z-, zbitki różnych ziół, które się wzmacniają, które mają szybko i konkretnie zadziałać na nasze ciało. To muszą być silne wyciągi, na przykład olejki, ekstrakty, albo mieszanka wielu, wielu ziół, które na przykład pite przez tydzień przy stosowaniu diety działają tak i nas naprawdę transformują.
A kiedy my chcemy się połączyć z rośliną na takich subtelnych poziomach, posłuchać jej, wysłuchać tego, co ona nam komunikuje na nasz temat, no to wtedy trzeba y, dać jej ten czas, dać jej tę przestrzeń i właśnie y, nie łączyć jej z więcej niż jednym zielem, tak? I dlatego ta yerba mate jako taki wzmacniacz jest bardzo fajna, jeśli chodzi za Wami jakaś roślina, pijecie ją przez długi czas, to spróbować ją sobie w taki rytualny sposób wypić w połączeniu z yerbą. Raz jeden, jedyny Wam wystarczy, żeby jakby zobaczyć to, żeby się skomunikować z jakąś tam częścią, częścią roślin, świata roślin przy użyciu yerba mate. Tak. No i w sumie powiedziałam chyba wszystko, wszystkie te aspekty, które chciałam. Przy takiej prowadzeniu jakby, wprowadzaniu w swoje życie roślin, roślin nie tylko pod kątem leczniczym, też trzeba mieć wiedzę na temat jej działania tej rośliny. Um, musimy wiedzieć, że na przykład, że jeśli masz ochotę na picie melisy, no to może fajniej byłoby włączyć ją do tego codziennego menu, naparowego menu wieczorem, a nie rano, kiedy na przykład musisz iść do pracy albo robić jakieś obowiązki, które wymagają więcej takiej aktywności fizycznej, czy jakiejkolwiek, a melisa jednak ona wprowadza spokój duży taki na wie- wieczorny, nie? Przynajmniej z mojej strony, znając siebie, wiem, że ja bym tego typu rośliny na drugą połowę dnia przenosiła. Um, a bardziej takie pobudzające rano. Fajn, jakie są pory fajne właśnie, kiedy chcesz sobie pracować z jakąś rośliną? Fajne pory to są na przykład poranne, bardzo ranne takie, a na czczo, albo popołudniowe lub późno wieczorne, takie przed snem. Um, trzeba słuchać i, i trzeba się dowiadywać. I uważam właśnie, że ta wiedza taka o leczeniu ziołami z różnych kultur i wiedza alchemiczna o takiej transformującej sile roślin, trzeba się na to otwierać i lepiej dla własnego bezpieczeństwa mieć przynajmniej kilka gdzieś tam osób, do których można się zwrócić, skonsultować swoje stosowanie roślin. Bo wiadomo, że lecznicze stosowanie roślin, mamy dużo podręczników na ten temat, mamy różne przepisy na mieszanki, mamy wspaniałych polskich zielarzy i dużo osób się tym zajmuje. I kiedy chcesz sobie skonstruować jakąś mieszankę, opieraj się na czymś, poczytaj sobie, opieraj się na jakichś recepturach, przeczytaj, jakie zioła są na to i na to, poczuj, które Cię wołają, pomieszaj je i będzie wszystko fajnie. W przypadku stosowania takich bardziej komunikacji z roślinami, czyli przyciąga Cię ta roślina, chcesz ją poznać i nie, nie, nie chodzi o leczenie, No to wtedy poczytaj o drodze roślin, poczytaj sobie o dietach z roślinami i no i po prostu otwieraj się też na tą wiedzę z chem- biochemii, żeby wiedzieć, jakie ma działanie ta roślina, bo to Ci pokaże, po co tak naprawdę ona Cię woła. Nie? Bo na przykład ona działa na jakieś tam obszary w ciele, na jakieś właśnie układy w ciele. Coś porusza, czegoś, coś, coś otwiera i, i to są często takie komunikaty, które my musimy właśnie, na które inaczej czasami się nie dowiemy, niż poprzez właśnie um, dowiedzenie się czegoś na temat tej rośliny pod kątem właśnie takim biochemicznym, geograficznym też, nie? Skąd ona pochodzi. E, I jakby tak, to jest właśnie takie szerokie patrzenie na rośliny, całościowe. Ja więcej napiszę o tym jeszcze w tym poście, który podlinkuję. Także obiecuję to zrobić jak najszybciej. Um, komunikacja z roślinami poprzez yerbę jest naprawdę piękną formą otwierania się na świat roślin i niezależnie od tego, jakie masz doświadczenia z yerbą i co o niej myślisz, pamiętaj, że można głębiej. Można głębiej w yerbę. I być może, <laughs> być może niewiele jest jeszcze osób, które to czują albo to widzą, ale jeśli czujesz, że na przykład um, coś cię takiego woła i chcesz się dowiedzieć, jak to zrobić dobrze, zapraszam na yerbowy krąg, zapraszam do rytuału. E, chętnie udzielę porad, porady alchemicznej każdemu, kto jej potrzebuje. E, wszystko jest w naszym jakby adresie, tam stronie. Na stronie można sobie po prostu napisać, prawda, i zapytać. Dziękuję, życzę smacznych yerb, smacznych roślin, wspaniałego kontaktu, komunikacji i wszystkiego dobrego. Pa!